Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. Dla nowych użytkowników daje skrzyneczkę Milspeka całkowicie za friko, też fajna opcja. Może nie jest jakaś to droga skrzyneczka, ale zawsze to jest skinek fajny do pogrania. No i oczywiście ode mnie macie sporo, naprawdę sporo dodatkowych skinów za używanie mojego kodziku. Zapraszam wszystkich na kanał Tikety na Discordzie. Mordeczki, generalnie jeszcze przy używaniu mojego kodziku możecie otrzymać zajebisty prezencik. Myślę, że fajna sprawa, zawsze to jest jeszcze dodatkowy bonusik na stronie, no i myślę, że fajne tutaj skiny również wybrałem. Generalnie mamy dzisiaj 7,5 tysiąca złotych i wlecimy sobie w dosyć ciekawą skrzyneczkę i oczywiście wlecimy sobie w skrzyneczkę Robo i przetestujemy tą skrzynkę na zwykłym trybie plus na tym ulepszonym, bo zauważyłem, że ona również jest na ulepszonym, więc zobaczymy, jak to będzie leciało. Ja generalnie jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, no i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia taki oto skinek. Co zrobić, żeby go wygrać? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej suba kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty, powodzenia, lecimy. No jak możecie zobaczyć, mamy tutaj właśnie ten ulepszony trybik, ale najpierw sobie wlecimy tak na spokojnie. Zobaczmy, co ona przede wszystkim przedstawia. Ma fajną kostkę, 1200, nie jest to jakaś droga. Co my tutaj mamy? Znowu 1140, 1100, tysiak. No powiem wam, fajne ma skiny tutaj w tych dwóch pierwszych rządkach. Zobaczmy na samym dole, tutaj już 315 zł, coś na takim większym procencie troszkę, może na jednym, nie ma tutaj nic na jednym, z tego co widzę się zaczynają na 3% skiny po 140 zł, a skrzyneczka 60. Generalnie sporo widzów pisało mi już nieraz o tej skrzynce, że warto ją przetestować, bo naprawdę sypie jak powalona. No wszystko się dzisiaj okaże w praniu. 30% na 20 zł, 25% na 24, to już nam 55 daje plus. Aha, okej, no to 43 zł to 15%. Tu jest niby strata, ale takie 43 zł to jeszcze dałoby się jak najbardziej zdzierżyć. No dobra, wlećmy, wlećmy. Mamy te 7,5 klocka, polecimy sobie parę razy z otwieraniem tej skrzyneczki. Zrobimy sobie tradycyjnie oczywiście z tą skrzynką również bitewkę, ale na bitwie oczywiście dodamy i zboostowaną, i zwykłą skrzyneczkę. Jestem aż ciekaw, jak to będzie leciało. 43 zł to ten dropek, co oczywiście mówiłem, że jeszcze da się zdzierżyć, więc spoko, oczywiście obyśmy go cały czas nie trafiali. Mamy auga. Ile to jest warte? 24 zł, bardzo malutko. Leci trzecie takie otworzenie i mamy po raz kolejny tego auga. 24 zł. Dobra, wariaty, spróbujmy razy 3 sobie jeszcze tą skrzyneczkę polecieć. 180 zł oczywiście na zboostowanym trybie. Ja już nie będę mógł aż tak sobie szaleć, no bo skrzyneczka na pewno wykurwi w górę, cena będzie około 400-500 zł podejrzewam, ale dostaliśmy zajebisty dropik. Skrzyneczka 6 dyszek, 287 prawie złotych, gdzie tu nie jest żaden zboostowany tryb. 331 łącznie, fajnie, oby się oczywiście dopiero rozkręcała ta skrzyneczka, rzadki przedmiot przelatuje, dostajemy dwa razy kałaszka, jeszcze ten digielek jakby tutaj nam wyleciał, to by było dużo, ale to dużo fajniej. 65 zł, bardzo słabo, niech będzie, że ostatni taki strzał sobie zrobimy. I no mamy tego digla, ale nie wiem, ile on jest warty. 140, dobra, pięknie, 233 to oczywiście daje nam również fajny proficik, fajne skiny, więc zajebiście 3 stówki wydajemy za 5 takich skrzyneczek. No i zobaczmy. Myślę, że również sobie ze 2-3 razy, 3 razy sobie będziemy mogli pozwolić na otworzenie. 132 tutaj mega spora strata, no w ogóle to otworzenie nic nam nic konkretnie nie dało. Nic a nic, no co ja mogę więcej powiedzieć. 52, wow, 3 razy kurde te beretki dostaliśmy, 223 to również jest niestety 80 zł na minusik. Co prawda skiny fajne, ale kurde no minus, minusem. O, jest jakiś czerwony Galil, Ilon 200, 200, 123, ale łącznie mamy 266. No prawie, dobra, ostatni strzał, sprzedamy wszystko i zobaczymy, jak wyjdziemy na tej skrzynce, bo możliwe, że naprawdę słabo, no kurde, te ostatnie otworzenia trochę dały ciała. 188, spróbujmy, 32 razy aż otworzyłem i mamy 7100, jeszcze nie jest aż tak źle, no ale jesteśmy te 400 zł niestety na minusie, wariaty. Dobra, wlecimy teraz skrzyneczkę Robo, tutaj na tym oczywiście nowym trybie 12 razy została tylko otworzona, więc no kurde, nie ma co się dziwić, 430 zł i tutaj się tyle co zmieniło, to po prostu procenty. Mamy takie same procenty praktycznie na każdego skina w tej skrzynce, więc to mi się podoba w ogóle. Ile ta M4 kosztuje? Co jest grane? Ja pierdzielę, pany. Niesamowite. No dobra, taka skrzyneczka dużo fajniej wygląda, no ale cena też jest dużo, ale to dużo fajniejsza. 430. <laughs> Zaczynamy mając 7100 tutaj na ulepszonym trybie i zobaczmy, jak z tego wyjdziemy. No mam nadzieję, że troszeczkę lepiej niż przy tej skrzynce, oczywiście bez ulepszonego trybu, panie, 409. Okej, fajny strzał, ale zapomniałem się troszeczkę, bo skrzyneczka 430, więc no i dwie dyszki do tyłu, rzadki przedmiot. Kurde, rzadki przedmiot dalibyście coś fajnego.
Tu mamy Digielka 286, no niby też fajnie, ale jest to strata. Kurczę pieczone, może być ciężko. Zobaczmy kolejny strzał i ja chyba będę w stanie tutaj delikatnie przyryzykować i raz sobie otworzę 3 sztuki naraz, 222. Dobra, ostatni pojedynczy i jeszcze 3 sztuki naraz wlecimy, bo trzeba jakąś fajną bitwę wykręcić i mamy rzadki przedmiot. Dawaj Jimmy, dawaj, jebnij. Jebnij to. Koska, koska. No może być emeczka. Aby 1200. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, nie wiem ile to warte. MP9 to może być trochę. 1000, 1100, dobra, piękny strzał, pięknie, dobra, spróbujemy teraz 3 sztuki naraz, jedno jedyne takie otworzenie, 1300 praktycznie wydamy za to, więc błagam, chociaż jeden rzadki przedmiot. Dawaj, dawaj Jimmy, jebnij to, jebnij to, jebnij to, jebnij to i nic nie widzę ciekawego, jest kicha całkowita, no. Niestety, ryzyko się w tym momencie mi chyba nie opłacało, 360, no ja pierdzielę, to jest po prostu dramat. Sprzedajmy sobie wszystko. No, jeszcze tutaj jak sprzedaliśmy wszystko, nie wychodzimy aż tak źle, no bo jest to 500-600 złotych na minusie niestety tutaj ten ostatni strzał, no zadecydował. Wiecie co, jak ja bym trafił no tą MP9 i sprzedał to wszystko w tamtym momencie, to myślę, żebyśmy byli na jakimś fajnym proficiku, no ale niestety chciałem. Chciałem, no ale nie wyszło. Jak to zawsze bywa, wpiszmy sobie skrzyneczkę Robo i zobaczmy, co ona tutaj potrafi na bitewkach. Taką za 60 zł dajmy sobie aż 10 sztuk, plus tutaj weźmy sobie ulepszoną i nie będziemy aż tak szaleli. Dajmy sobie tak na spokojnie, 4 sztuki, nie ma co. Fajnie to się prezentuje, kurczę. I fajnie, że oni zrobili coś takiego, że można i zwykłą skrzyneczkę bez tego ulepszonego trybu Koguar i można tak i tak, więc to jest naprawdę fajna sprawa. 3 graczy i mordeczki dajmy sobie, coś tam sypało, co? Coś tam dzisiaj sypało, więc może point rush. Spróbujmy na punkty ziomka. Nie, spróbujmy normalne. Ja czuję, że coś trafię naprawdę zajebistego. Lecimy. 2320 zł, taka bitewka. Ja przywołuję bota, wam tradycyjnie przypominam o konkursie bez żadnych wymagań. Wbijacie na Discorda, przechodzicie na kanał konkursy bez wymagań, klikacie guzik, a może sobie zgarnięcie jednego z 5 takich oto pięknych digielków. Myślę, że fajna opcja. Wiadomo, no nie trzeba wydać pieniążków, nie ma wymagań, więc jest zajebista opcja. Oczywiście jeszcze pamiętajcie, wariaty, że trwa konkursik na zaproszenia Discord. Oczywiście kto zdobędzie największą ilość zaproszeń na Discordzie, to odbierze sobie takie piękne nagrody. Będzie oczywiście top 1, top 2 oraz top 3. Myślę, że też fajna opcja. No i również wiadomo, nie trzeba wydawać pieniążków. To się szanuje, to się respektuje. I powiem wam, że ta pierwsza skrzyneczka bez ulepszonego trybu fajnie sypie, fajnie na bitewkach. Tutaj oddała skinka 123, my 143, gościu AWP 120, więc tutaj no moim zdaniem ona dużo, ale tu dużo lepiej się spisuje na bitwa. Kurczę, no fajnie oddaje, nie widzę takich gównianych skinów jak wcześniej ja niestety trafiałem.
No ale zaraz się wszystko okaże, jak wlecimy oczywiście tutaj na troszeczkę droższy towar. 123, teraz to ja nawet nie jestem pewien, kto wygrywa, ale parę tutaj skinków ciekawych trafiliśmy i mamy koskę z pierwszego ulepszenia tej skrzyneczki. Pięknie. Leci kolejny drop, ten 320 trafił, piękny zieloniutki skinek. Leci kolejna sztuka, dobra, teraz my 300 i proszę, żeby nic mocnego nie trafili, daj mi gwiazdkę. Nie ma gwiazdki, ten 6 stówek, ja pierdolę. 5 dych. 5 dych zadecydowało o przebiegu tej bitwy. Moglibyśmy sobie to zgarnąć. Jeszcze ten z gwiazdką dostał bonusik. Jeszcze jakiegoś laga tu złapaliśmy chwilę. I rękawiczki blisko, ale pięknego Asimowa też dostał. Ja pierdzielę, fajny bonus. No szkoda, szkoda. No ostatni, kurde, ten dropik, co on dostał. Niesamowite, 600 zł aż dostał w skinie. Co to był w ogóle za skinek? Czekajcie. Co to? Co on dostał? Coś tu? Nie wiem, czy on jakąś awupkę dostał, już się aż zamotałem z tego wszystkiego, ale no kurde, no niewiele brakowało, tak czy inaczej. No nic, mordeczki, ja dzisiaj kończę troszeczkę na smutno, bo troszeczkę straciliśmy, ale mam nadzieję, że skrzyneczkę wam przetestowałem w zwykłym trybie, no i w tym ulepszonym. Myślę, że ciekawa opcja, że takie coś dodają. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak wam siada. Dzięki za oglądanie, jeżeli odcinek się podobał, zostawcie tradycyjnie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!